Panie pośle, PSL ma zamiar złożyć poprawkę lub też już złożył poprawkę na temat wyłączenia banków spółdzielczych z podwyżki podatku CIT dla sektora bankowego. No i teraz pytanie, bo jeżeli chodzi o te głosy takie, że ta ustawa już teraz jest niekonstytucyjna, w związku z tym, że nie można podwyższyć podatku CIT tylko dla jednego sektora gospodarki. No pytanie, czy jak ten sektor podzielimy jeszcze na banki takie typowo komercyjne, molochy i na takie mniejsze banki spółdzielcze, pytanie, czy w takim razie ta ustawa będzie w jakikolwiek sposób konstytucyjna.
Po pierwsze, PSL nie złoży żadnej poprawki chroniącej banki spółdzielcze, bo PSL jest sojusznikiem Donalda Tuska i już wiem o tym, że zabronił im składać poprawki. Poprawki takie zgłosiło Prawo i Sprawiedliwość. Sam zresztą z panem posłem Zbigniewem Kuźmiukiem nad nimi pracowałem. Chodzi o poprawki, które chronią te podmioty wrażliwe na rynku finansowym, czyli przede wszystkim skoki spółdzielcze, kasy oszczędnościowo-kredytowe oraz banki spółdzielcze, szczególnie te w małych miejscowościach. My chcemy albo wyłączyć całkowicie te dwa, można powiedzieć, kategorie podmiotów, czyli skoki i banki spółdzielcze z podwyżki podatku, albo do sumy bilansowej 4 miliardy złotych, która to suma związana jest bezpośrednio z podatkiem od instytucji finansowych, uzależnić, że te podmioty, które przekraczają tą sumę bilansową, zapłacą podatek. To pierwsze, ale po drugie warto zauważyć kompletną nielogiczność rządowej propozycji opodatkowania banków, bo z jednej strony CIT zwiększa się z 19 do 23%, no czyli mniej więcej troszeczkę powyżej 20%, o 20% dla tych największych banków komercyjnych, które rzeczywiście doją Polaków niemiłosiernie, nie obniżają marż kredytów hipotecznych. Tutaj na przykład moja ustawa jest przez wiele miesięcy mrożona. Chcę doprowadzić do tego, żeby w Polsce marża kredytów była tak jak w Unii Europejskiej na poziomie 1%, a nie 2%. To jest realna pomoc dla kredytobiorców. No i tutaj chcą podwyższyć ten podatek o tam niecałe czy ponad 20%, troszeczkę powyżej 20%. Ale na przykład jeżeli taki mały skok rozlicza się jak mały podatnik, no to tutaj również podwyższają podatek z 9 do 13%, czyli również o 4 punkty procentowe, co stanowi no blisko 40%, czyli tym mniejszym proporcjonalnie 40% większy podatek, a tym największym tylko 20%. No gdzie tu jest jakakolwiek logika? Moim zdaniem nie ma tu żadnej logiki. W związku z tym uważam, że powinny być wyłączone skoki i banki spółdzielcze, szczególnie te małe. Polski kapitał powinien być chroniony.
No i tu też pytanie, czy na przykład jeżeli ten projekt ustawy trafi na biurko prezydenta Nawrockiego, to czy prezydent Nawrocki nie powinien takiej ustawy zawetować w myśl tej deklaracji toruńskiej, którą podpisał, prawda, ze Sławomirem Mentzenem?
Deklaracja toruńska, trzeba ją bardzo uważnie przeczytać, dotyczy niepodwyższania podatków dla Polaków. Polaków, a więc dla osób fizycznych, a nie dla osób prawnych, dla spółek, dla innych podmiotów. To jest decyzja pana prezydenta. Zobaczymy, jak będzie finalnie wyglądała ustawa. Na razie nasze propozycje dotyczące ochrony skoków czy banków spółdzielczych, szczególnie tych, które działają na wsi, są odrzucane. No zobaczymy, jak będzie wyglądało. No, ten rząd kompletnie nie jest zainteresowany konstruktywnym dialogiem, blokuje dobre rozwiązania, jak na przykład dotyczące obniżenia marż kredytów hipotecznych dla milionów Polaków, a chce uderzyć w skoki w banki spółdzielcze w sposób nieproporcjonalny, a w sposób niewielki tylko podwyższyć podatek dla wielkich zagranicznych banków.
Wczoraj rozmawialiśmy z jednym z posłów z Polski 2050, który powiedział, że spodziewa się tak czy inaczej, niezależnie w jakim projekcie ta ustawa trafi na biurko prezydenta weta, ze względu na to, że po prostu prezydent Nawrocki będzie chciał w jakiś sposób no, zablokować tą możliwość pozyskiwania dodatkowych przychodów przez resort finansów, żeby po prostu no, zniwelować te plany takie budżetowe rządu na 2026 rok, by po prostu koalicja miała jak największe problemy finansowe.
No, pan prezydent Karol Nawrocki jest polskim patriotą. Pan prezydent Karol Nawrocki podejmuje zawsze decyzje w oparciu o merytoryczne przesłanki. Zachęcam nie plotkować z politykami Polski 2050, która upada i która dzisiaj szuka swojej szalupy ratunkowej raczej w Platformie Obywatelskiej, tylko rozmawiać merytorycznie z tymi politykami, którzy rozumieją istotę wprowadzanych zmian. Poczekajmy, jak będzie wyglądała ustawa, a potem dopiero zobaczymy, jaka będzie decyzja pana prezydenta. To, że finanse publiczne po 2 latach rządów Donalda Tuska i Andrzeja Domańskiego są w katastrofalnym stanie, jest już oczywistą oczywistością. I można powiedzieć, potrzebna to jest radykalna zmiana, a tą radykalną zmianą jest upadek rządu Tuska. Rząd musi upaść, wtedy przyjdziemy my, naprawimy finanse, Polakom będzie się żyło lepiej.
Super, dziękuję bardzo. Dzięki.
Dzięki. Wyślijcie mi potem tam na kontakt januszkowalski.pl.
Dobra, nie ma problemu. Dzięki.